Znajdujemy się, proszę Państwa, w Malborku, w samym centrum miasta, przy deptaku, gdzie znajduje się pomnik króla Polski i wielkiego księcia litewskiego Kazimierza IV Jagielończyka, syna Władysława Jagiełły i jego czwartej, ostatniej żony Zofii Sonii Holszańskiej. Przypominam tutaj triumfalny wjazd króla Kazimierza do Malborka, o którym jeszcze powiem, i 150-letnie rządy, i raczej 315-letnie rządy Polaków w Malborku. Proszę Państwa, Kazimierz Jagiellończyk był królem Polski od 1447 roku i mężem od 1454 bodajże Elżbiety Rakuszanki, córki Albrechta II Habsburga. Elżbieta Rakuszanka nie grzeszyła urodą, ale urodziła mu 13 dzieci. Dwie dziewczynki zmarły w dzieciństwie, a reszta dożyła wieku dorosłego. Była nazywana matką królów. Dlaczego? Ponieważ czterech jej synów było królami. Władysław II był królem Węgier i Czech, Aleksander I Jagiellończyk, Jan Olbracht i Zygmunt Stary byli królami Polski. Proszę Państwa, święty Kazimierz, patron Polski i Litwy, święty Kościoła katolickiego. Następny jego syn też Fryderyk był biskupem, kardynałem, arcybiskupem gnieźnieńskim, prymasem Polski. Także było to kochające się małżeństwo. Kazimierz IV Jagiellończyk wjechał 8 czerwca roku pańskiego 1457 na zamek w Malborku, który został wykupiony z rąk krzyżackich od zaciężnych żołnierzy pod dowództwem Ulricha, Oldrzycha Czerwonki, czeskiego rycerza, bo zakon krzyżacki nie miał już pieniędzy, żeby płacić żołd najemnym, zaciężnym żołnierzom i za 190 tysięcy florenów wykupiono m.in. zamek w Malborku i jeszcze dwa inne zamki w Iławie i Tczewie. 190 tysięcy florenów węgierskich to była wartość 660 kg złota. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego. I triumfalnie podczas trwania wojny trzynastoletniej tutaj Kazimierz Jagiellończyk wjechał. Odzyskał sztandary stracone w przegranej bitwie pod Chojnicami w 1454 oraz uwolniono jeńców. Polska odzyskała później po tej wojnie trzynastoletniej, był pokój toruński w październiku 1466 roku. Wojna trzynastoletnia się zakończyła. Polska odzyskała Pomorze Gdańskie, proszę Państwa, ziemię dobrzyńską i michałowską, Żuławy, Powiśle i Warmię. To na tyle. Resztę opowiem Państwu, jak będę na zamku w Malborku.